Cześć, witajcie, z tej strony ja dzisiaj wam pokażę 10 fajnych dekoracji do domu. Najpierw zaczniemy od komputera. Idzie, tak wygląda komputer. I to są do niego itemki. To, no czekaj, ja zaraz przygotuję itemki. O, już przygotowałem itemki. No to czekajcie. O. To jak widzicie, najpierw sobie robimy coś takiego. Później sobie robimy. Później najpierw robimy sobie coś takiego. I później idziemy do flagi. I wkładamy ją tutaj. Najpierw robimy tak. I kładziemy tą flagę tu. A później tak. Tak robimy. I czekajcie. My robimy tak najpierw. Najpierw musimy zrobić tak. Możecie jakikolwiek kolor tego zrobić. I tutaj tak robicie. I tutaj tak. Tak. I później dodajemy coś takiego. I to. Jeszcze dodajemy tutaj taką klawiaturę i myszkę. A później można to zakryć i fajny komputer wyszedł. Według mnie fajnie wygląda, gdy jeszcze dorobimy krzesełko, to będzie fajnie nie wyglądać. No to teraz przechodzimy do kolejnego. Okej, teraz robimy coś. Teraz ta lampka jest łatwa. Tutaj się z tych przedmiotów robi. I ta lampkę. A teraz przechodzimy do kolejnego, czyli do łóżka. Okej, no to tutaj się już wam pokazuję, jak się robi łóżko. No to bierzemy te itemki ze skrzynki. Tylko o i robimy najpierw tak robimy. Później robimy tutaj tak, tak i tak. I tutaj, ok. I teraz jak to, czekaj, jak tutaj jest? A tutaj jest, tutaj tak.
Tutaj, tak, czy to jest dobrze ustawione po pierwsze. Trzy. Tak, to tak. O, i tutaj jeszcze robimy coś takiego. Go. I tutaj robimy o takie na dwie kratki. Na dwie kratki robimy. I teraz tutaj będzie coś takiego. Tutaj będzie taki daszek. Czekajcie, dobrze jest. O, dobrze jest zrobione. Jeśli chcecie, to możecie o coś takiego na przykład zrobić, taki daszek. Daszek. Okej, no to teraz możemy zrobić o takie, no, ozdoby. O, tutaj tak. I jeszcze tabliczki. Czekajcie. O, tutaj tabliczki. I jeszcze. A to w sumie to wszystko. I wychodzi nam takie łóżko. A nie, jeszcze tutaj. O, i teraz. Trzy. I teraz przechodzimy do kolejnego. O, to jest taki most. Wiecie, tylko to jest taki most, który, no taki most po prostu. No, most, można go no, jakieś przedłużyć czy coś, no to rozbierzemy takie rzeczy. Później robimy o to. Później najpierw tak. Zapomniałem. Później tutaj tak, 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 jeszcze tutaj, o tak.
Jak wiecie, to możecie to innym kolorem robić. I teraz ogniska, bo jednak zły kolor, bo źle wziąłem. Okej, tutaj ogniska. Ogniska dajemy. My. Tutaj. Jeszcze łopatę bierzemy. Bo łopatą to inaczej nie ugasimy. Albo wodą można. Okej, i teraz robimy takie na dwie o. O, i później znów robimy coś takiego, taki badylek, a takie badylki. A tutaj jest koło tych badylków jest, jeszcze trzeba przedłużyć. Koło tych badylków jest coś takiego i to. I jeszcze to. I to jest. A tutaj, jeszcze tutaj. O, coś takiego. I tutaj takie. Tak. Okej. To teraz to jest coś takiego. O, tutaj teraz robimy takie, no, kuchenkę. Czekajcie, tylko zbiorę itemki w ekwipunku. Okej, już mam itemki. No to tutaj postawiamy sobie coś takiego. O, robimy to. To. Ogniska jeszcze. Okej, no to teraz robimy coś takiego. Robimy tory, które zakładamy. I robimy tak. Później robimy... O, czekajcie. O tutaj. Coś takiego. I dajemy o takie oto.
I mamy taką kuchenkę. Jeśli zależy na jakiej wersji Minecrafta gracie, to wtedy chyba możecie to zapalić. Bo ja gram na takiej wersji, której nie mogę to zapalić. Bo inaczej po prostu palą się. Ale i tak mi się podoba, nawet gdy się palą. A teraz, czekajcie. A teraz taka szafa i tutaj można schować na przykład takie, no jedzenie. Szafa na jedzenie. I można, nie trzeba tutaj tylko chować ryb, tylko też można różne rzeczy chować. I na przykład, nie wiem, no różne steki czy coś tam. Więc jakby co to tylko jest na ozdoby. I tutaj już wam pokazuję, jak to się robi. Też się robi tylko z dwóch rzeczy. Zależy, jaka długa ma być ta szafa. O, robimy tak. Tak, z dwóch stron. Tutaj. O, nieźle postawiłem. Czekajcie, zrobię to najpierw. Okej, już postawiam. A jeśli chcecie mieć taką, o, coś takiego na górze, że po prostu takie płaskie, to po prostu zróbcie tak. To po prostu musicie zahaczyć, to po prostu zróbcie, o, coś takiego. Tyle, że z innej strony. Czekaj.
Okej, już. Tylko pamiętajcie, żeby drzwi były dalej. Żeby drzwi były po prostu no dalej od tego. O, właśnie tak, żeby nie były w środku. Czyli tak. Czyli tak w środku, bo wtedy nie można postawić ogniska. Tylko najlepiej to robić od środka, bo wtedy wam to robię. Ok? I po prostu postawię ogniska i wtedy po prostu wiecie co. A teraz tutaj kanapa. Kanapę się robi, no to łatwy sposób, po prostu takie tutaj takie mebelki i tutaj kładzie się no po prostu no flagę. Możecie kolorową czy jakąkolwiek. A teraz przechodzimy do kibelka. Bardzo ważna rzecz na ziemi. I no kibelek. Już wam pokazuję, jak to się robi, tylko wezmę itemki z ekwipunku. Okej, postawiamy sobie tak blok. A nie, najpierw robimy tak. Robimy dziurę. Postawiamy tego jakby to manekina, tak powiedzieć. Czekajcie, źle postawiłem. O tak. I żeby nie był w takiej pozie właśnie, tylko o w takiej pozie. No bo wtedy jak widzicie, no wtedy nie wystaje tak bardzo tutaj wtedy by trochę ręce wystawały. A poza tym to ładnie wygląda. Tak. No a tak gdyby nie... No i teraz robimy coś, no tak jak coś tak, no to robimy. O. A no tak, musimy zakleić dziurę. Zapomniałem, tutaj musimy dać zbrojkę. Takie, no, podstawowe, takie rzeczy. Po prostu takie, no. Czekajcie, muszę znów to zrobić.
O. Teraz robimy tak. I mamy oto taki kibelek i jeszcze oczywiście dajemy spłuczkę. I teraz idziemy do prysznica. Co, to jest łatwe, akurat robimy sobie dziurę taką, no wiecie, no. No, zróbmy bez dziury. Tym razem to są łatwe i ładne. No, robimy, bierzemy sobie to. Tylko jeszcze, o to. Te itemki już mogę usunąć. O, czekajcie. Bierzemy sobie jeszcze o, no, a czekaj, na razie, okej. No to robimy sobie coś takiego. Go i tutaj jeszcze taką ściankę. O, i bierzemy tutaj, o, tutaj to. O tak. Tu. Później idziemy tak. Tak. A później postawiamy tego, no, tego, który wylewa, no wiecie. Co tego, o tego. Właśnie postawiamy przycisk, postawiamy tam był, no, ten nowy, to postawiamy i później leje, czyli tak. O, czyli tak. No, a sobie tak zrobić. I później robimy tak i później już. A w sumie źle to działa. Okej, no to teraz robimy taki żelandol. Dobra, coś tak, no. Ogólnie taki żelandol. Już to wam pokażę. Że robimy sobie o to.
Tak robimy. Tak, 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 tak. I tak. I wszystkie rzeczy były przedstawione. Na razie tylko te rzeczy mogę. Na razie, jeśli wam się spodobał filmik, i potem będzie 10 łapek w górę, to zrobię kolejne. No to pa.